Cześć, z tej strony Lojtyty i witam was w kolejnym odcinku na kanale Lojtyty Games. <clears throat> I w tym odcinku przetestujemy sobie skina, nowego skina do właśnie Carla. I wygląda on właśnie <clears throat> tak. Nazywa się Leonard Carl i jest to skinek ze współpracy Supercella i Brown i Friends, czy jakoś tak. Więc wybieramy go sobie i pogramy nim kilka gierek. <clears throat> Jest ze mną też dzisiaj mój kuzyn, który pomoże mi tutaj wygrać jakieś tam gierki. O, widzicie, napisał zostawcie suba, więc możecie zostawić suba i łapeczkę w górę pod tym filmem, jeśli film się wam spodoba. I możecie napisać w komentarzach, jak oceniacie tego skinka, według mnie jest bardzo fajny. I co? I w ogóle się jeszcze przywitał, możecie go też powitać w komentarzach. Więc co? <clears throat> Myślę, że już sobie tutaj zagramy. Zagramy sobie duo i lecimy. Więc no. Lecimy sobie z duoskiem. Ten skin mi się w ogóle bardzo podoba. Już zagrałem nim trochę gierek i powiem wam, że bardzo fajny jest. Zobaczcie to na przykład, patrzcie to. Rzucę takim grzybkiem i jeśli rzuci tym grzybkiem, to mu się pojawiają wokół niego taka animacja. Coś w tym stylu, widzicie? Taka chmurka z melodyjką i coś takiego, nie wiem, co to jest. Dobra. Ten ból się wystraszył i uciekł sobie. Dobra. No i poszedł po swoją koleżankę Bibi. O, oberwałem. Dobra. Ona też oberwała i zginęła właśnie. O, i tu mamy jeszcze Ems, która mnie właśnie chyba zabije. Tak, niestety. Mam nadzieję, że sobie poradzi. Jeszcze 10 sekund się odradza, więc na luziku. Ja myślę, że na luziku. 5, tak, odradza się, dobra. <clears throat> Zlecimy dalej. A, dobra, pokazuje mi, żebym zebrał tego Power Cube'a. Dobra, to ja lecę, bo i tak jestem odporny. O, no niestety nie na długo byłem odporny. Ale okej, lecimy sobie z giereczką cały czas. O, mamy tutaj Bibi, więc bardzo chętnie bym ją sobie załatwił. No i tak też zrobimy. Dobrze. Dwa Power Cube'y. Okej, tam siedzi Bull. O ja pierniczę, ile oni tu mają Power Cube'ów. A jeszcze mnie zamrozili. To nieźle. O, ale on ją zabił. O nie, ale to było cios poniżej pasa, naprawdę. Ale plus dwa pucharki, więc nie jest źle. Dobra. Lecimy z kolejną giereczką. Jak widzicie, niedużo mi też brakuje do jak on się nazywa? Bo mam już 2813 pucharków, więc brakuje mi niecałych 200 pucharków do Bo. I z niego sobie też właśnie zrobiłem odcinek, więc zobaczycie, jak nim gram, jak już go odblokuję. Oczywiście odbiorę go na odcinku, żeby nie było. Dobra. Ja lecę po tamtą skrzyneczkę. On leci po tamtą.
Dobra, mam ją tutaj. Nie wiem, no mi się bardzo podoba ten skinek, oceniam go 10 na 10, jest bardzo fajny. No i w ogóle jest taki śmieszny, wiecie, on może być też rzadki, gdyż jest to skinek ze współpracy, więc nie wiadomo, jak z nim będzie, czy będzie rzadki, czy nie. Ale ja myślę, że tak, że będzie dosyć rzadki. Więc dlatego też go kupiłem. Miałem na początku kupić Megaboxa, ale stwierdziłem, że nie kupuję, poczekam na jakieś skinki. No i to był dobry wybór, że nie kupiłem, bo w tym momencie mogłem kupić właśnie oto tego skinka pięknego. Serio, według mnie jest bardzo ładny. O kurczę, zabili go. Ja idę po te cuby, idę po te cuby. Dobra, mam te cuby. I teraz mogę już chyba na nią lecieć. O nie, dobra, odrodził się jej teammate, więc ja poczekam na mojego teammate'a. Dobra. O kurczę. Dobra, nie trafiłem. Prawie, teraz było już bardzo blisko. A, tu jeszcze ten cwaniaczek siedzi. Dobra. Lecimy z nimi. Cwaniaczku, chodź tutaj. Ale dostał tam mocno. Dobra, ja lecę chyba po tą piperkę. Ała. Ale mocno od niej oberwałem. No i teraz mnie ten Darryl zabije. Dobra, ale mój kuzyn raczej sobie powinien z nim poradzić. No, już ma bardzo loa i poradził sobie z nim, więc pierwsza giereczka w tym odcinku wygrana. Bardzo się cieszę. Dobra, mamy... Zaraz w sumie 14 ranga będzie na Karlu. No to już też niezły wynik. No, naprawdę. 2822. Może w tym odcinku się postaram wbić 2900, ale nie jestem pewny, czy mi się to uda. Dobra. Ile już trwa odcinek? 5 minut. No to jeszcze trochę. Dobra, dobra, dobra. Lecimy sobie tutaj po tą skrzyneczkę. Oj, właśnie tutaj Bibi chce mnie dorwać. I kolcik. Dobra, pal gumę kolca. Dobra, kuzyn mi pomoże, więc jest git. Bo sam bym sobie nie dał rady raczej. O, tutaj jeszcze Leon nas chce dojechać. Leoniasty. A w ogóle tutaj jeszcze, a w ogóle z tej współpracy będą też inne skinki. Będzie jeszcze taki fajny misiu El Primo. Ale ja chyba wolę od El Primo tego Karla właśnie. I będzie jeszcze skinek do Leona. Tak, do Leona, taka kaczuszka, coś w tym stylu. Więc na niego nie czekam, bo nie mam Leona, więc no. A gdybym miał Leona, to jeszcze bym czekał, ale niestety nie mam Leona, więc nawet mi się w sklepie nie pojawi. Chyba że pojawi pewnie się taka specjalna oferta, że... No i się zagadałem. Pojawi się taka specjalna pewnie oferta, że możesz zdobyć Leona razem ze skinkiem, więc to jest takie... No oferta jest okej, ale nie będę miał tyle gemów, żeby ją kupić, więc no.
Okej, lecimy sobie tutaj z gierką, bo się rozgadałem. I prawie mnie tutaj zabili przed chwilą, jak widzieliście. O, tutaj mamy BB Colta. Ja bym sobie tego Colta podjechał, bo on nie ma power cube'ów. I ja się tak właśnie zrobimy. Dobra. O kurczę, ale on też ma niezły rekord power cube'ów. Ajajaj. No to będzie ciężko. Jak my mamy po 5 power cube'ów, no to będzie masakrycznie ciężko. Dobra. Właśnie tutaj lecą strzały w moją stronę. Okej. Dobra, dobra, dobra. Kurde, nie. Dobra, uciekłem. No ale niestety mnie zabili. Kurczę, szkoda. Ale drugie miejsce nie jest źle. Ważne, że nie przegraliśmy na początku gry. Oj, brakuje mi jednego pucharka do 14 rangi, więc to sobie zrobimy na pewno. Lecimy. Dobra, kolejna gierka. 7 minut trwa odcinek, więc myślę, że jeszcze z 3 minuty, 4 i kończymy odcinek, albo 5. Nie wiem, zobaczymy. Dobra. O, to ja mam iść potem, okej. Kruk. O kurczę, kruk. Ajajaj, nie, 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 zostaw mnie. Dobra, idę mu pomóc, ale mnie ten kruk tu podjeżdża, więc nie mam też zbytnio jak. No nie, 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 nie mogę paść! Kurczę, no jak to? No nie, no. No i na minusie 3, naprawdę. No to teraz mi 4 brakuje do 14 rangi, więc lecimy sobie z kolejną gierką. Tak tego nie zostawię. Czekajcie chwilę. Dobra, lecimy z kolejną gierką. No i co? Ten skinek według mnie cały czas jest 10 na 10. Bardzo mi się podoba ten skinek. Lecimy. Taka śmieszna żabka. Śmieszna żabka, która rzuca grzybkiem. Więc to jest naprawdę niezły. I chyba to jest póki co najlepszy skin, jakiego kupiłem kiedykolwiek. No i właśnie ktoś tutaj do mnie dzwoni. Dobra. Więc lecimy sobie. O, tutaj ktoś ma megalowa. A, Mortis i ten. Dobra, zabity. Tutaj jeszcze kolejny Mortis chce nas podjechać. No i właśnie tu rzucają bombami. I tu jeszcze podjeżdżamy z drugiej strony Ems razem z Ginem. Więc jesteśmy trochę, no w bardzo dużej kanapce, że tak powiem. O kurczę, za blisko podszedłem. Dobra, uciekłem z tej kanapki trochę. Dobra, teraz ja spróbuję ich wziąć w kanapkę. Okej. Tutaj mamy tego Gina śmiesznego. Dobra, zabity. Ło! Ajajaj, nie widziałem tej Ems tam w ogóle. Dobra.
Nie, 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 po co on to zrobił? Mam nadzieję, że go No dobra, kurde. To było trochę niepotrzebne, ale przynajmniej 14 ranga będzie na tym, jak on ma, Karl? Zapominam ciągle jego nazwy. No i teraz brakuje mi dużo jeszcze do 15 rangi na nim, więc to jest, no, naprawdę. I lecimy sobie ze skrzyneczką. I co? <clears throat> Myślę, że jeszcze zagramy jedną gierkę i skończymy odcinek. Tak, myślę, że do 10 minut jeszcze tak ponad. I lecimy z ostatnią giereczką w tym odcinku. Jak już mamy przetestować tego skina, to do końca, więc lecimy. ZW 15 minut. A, no to dobra, to ja sobie sam ją przetestuję. Na gierce solo. I to będzie ostatnia gierka w tym odcinku, więc lecimy. <clears throat> Więc możecie go pozdrowić na czacie, mojego kuzyna, bo ja już za chwilę kończę odcinek, więc no. Nie będę już tutaj czekał 15 minut. Ale możecie mu pozdrowić go na czacie, on na pewno zobaczy ten filmik. Zostaw mnie. Ja ci nic złego nie zrobiłem, zostaw mnie. No ale co teraz tak już nie jest do śmiechu, co? No ale mi też już teraz nie jest do śmiechu, bo mnie tu jeszcze Rosa z drugiej strony podjeżdża. Dobra. Tutaj, Jezu, dużo tu osób jest. Masakra. Lecimy. Nie ma tu nikogo, nie ma. Ale to jest ten Colt, którego bardzo chciałbym zabić, ale było blisko, żeby go zabić. Kurczę. Dostałem na minusie? Nie, na szczęście nie dostałem. No i co? Dobra, odcinek już 11 minut trwa, więc myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Jak mówiłem, skinka oceniam 10 na 10. Polecam wam go kupić. Jeśli się zastanawiacie, czy go kupić właśnie, to ja wam go polecam. Jest bardzo fajny, no i mówię wam, może być trochę rzadki ten skinek po jakimś czasie, bo już pewnie nie będzie wracał tak często. Często, nawet nie wiadomo, czy w ogóle jeszcze kiedyś wróci, więc on będzie na pewno rzadki. I co, w tym odcinku to by było na tyle. Jeszcze raz mówię, polecam tego skinka i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!